Dzień z Ewangelią.
Z Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus obchodził wszystkie miasta i wioski. Nauczał w tamtejszych synagogach, głosił Ewangelię o Królestwie i leczył wszystkie choroby i wszystkie słabości. A widząc tłumy, litował się nad nimi, bo byli znękani i porzuceni, jak owce nie mające pasterza. Wtedy rzekł do swych uczniów: Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proście Pana żniwa, żeby wyprawił robotników na swoje żniwo. Wtedy przywołał do siebie 12 swoich uczniów i udzielił im władzy nad duchami nieczystymi, aby je wypędzali i leczyli wszystkie choroby i wszelkie słabości. Tych to 12 wysłał Jezus i dał im takie wskazania: Idźcie do owiec, które poginęły z domu Izraela. Idźcie i głoście, bliskie już jest Królestwo Niebieskie. Uzdrawiajcie chorych, wskrzeszajcie umarłych, oczyszczajcie trędowatych, wypędzajcie złe duchy. Darmo otrzymaliście, darmo dawajcie.
Ewangelista podaje, iż Jezus obchodził miasta i wioski, nauczał, głosił dobrą nowinę, leczył wszelkie choroby. A wszystko to czynił z miłości, troski i szacunku wobec ludzi. Litował się nad nimi, bo byli niczym owce nie mające pasterza i obrońcy. Taki właśnie jest Bóg. Cokolwiek czyni, czyni z miłości do człowieka, z miłości do każdego z nas. I stąd też pragnie powołać sobie współpracowników spośród ludzi, aby pomagali mu w tym dziele miłosierdzia. Obdarza ich wszelkimi łaskami i wyposaża we wszelką potrzebną władzę, aby stali się Jego pośrednikami i reprezentantami na ziemi. Mają przynosić ludziom Jego Boże błogosławieństwo i Jego pokój, którego świat dać nie może, bo go nie ma.
Prośmy zatem Pana żniwa, aby stale wyprawiał robotników na swoje żniwo. Prośmy o to, bo jest to w naszym żywotnym interesie.
Dzień z Ewangelią.